Okej, na tym się zatrzymałem. Zatrzymaliśmy. Tylko że dzisiaj gram sam, widzowie. Samemu trzeba pociągnąć ten biznes. O! Wujo dzwoni. Do kasyna, żebym poszedł. Wujek wie co dobre. Dobra, trzeba zacząć miksować, bo my tak to nic z tego nie zarobimy. I będzie beznadziejne. A to policja, <laughs> okej, dobra, chciałem już im dać. No i kupiła. A gdzieś tu jest typ w ogóle. Tutaj? Nie. To gdzie niby? Aha, już poszedł sobie. Kurwa, policja mnie zobaczyła. Dobra, już, już o mnie zapomnieli. Trzeba znowu tam wrócić. Kurwa! Zobaczyli mnie i jeszcze ten. Uderzyłem przez przypadek go. Ja się nie nadaję do tego. Ja, ja powinienem siedzieć i robić tylko. A nie chodzić i rozdawać. Dobra, udało się. A masz szczęście, bo inaczej byś oberwał. Bo się tyle nad tobą męczyłem. No w ogóle ciekawostka. Jeżeli ktoś nie wie, chociaż już pewnie z TikToku wiecie, tu można sobie chować rzeczy. W sejfie. A mogę ci to zabrać? Nie mogę. Komu mogę jeszcze zaproponować? Jej i... Dobra. Teraz tutaj. Ta typiara. Jakaś nowa, jej nie kojarzę. Gdzie ona jest? Ty ją pobiłem na oczach policji. No dobra, mają wyjeba... O, tu jest Benji. O. Dobra, trzeba pójść i co- zacząć ogarniać tutaj sporo rzeczy. Daj pieniądze. Yy... Worecz... Nie wiem co mam, muszę pójść zobaczyć. A, nie mogę baterii kupować jeszcze. Oraz wyciąg z konia. No, każdy wie, o co chodzi. Kupię Viagrę. Yy, czterdzieści. Do tego kupię czterdzieści tego. A w sumie mogę, mogę więcej. O. Dobra, podwójna dawka pączków.
Dobra. Jak coś, nie uczcie się ode mnie, ja... Hazard jest zły jak coś. Kurczę, stówy równej nie mogę postawić. Biorę. Zostawiam. Odbiję się, naprawdę. O. Widzicie? Zostawiam. A, widzicie? Odbiłem się. A można jeszcze tyle zaryzykować. O, tu, tu zostawiam. Dobra. Dobra, widzowie. Min- jest już ranek. Trzeba zanieść Benjiemu trochę towaru. Oraz od razu zobaczyć i sprzedać to, co samego Greena. Ja bym nie sprzedawał, ja bym wolał... Wiecie, czy to w... nie urosło do końca? Aha, bo nie rosło, bo była noc. No tak, dobra, ja to szybko podleję i idziemy do Benjiego. Szybko zanieść mu. Ale nie, trzeba ogarnąć kogoś, kto będzie to hodował za mnie oraz będzie też ogarniał inne rzeczy. Masz. Coś wybuchło już. Aha, już piersi wybuchają. Zacznie się. Tylko czekać tylko i patrzeć, jak wybuchają. Oho. O, ja wiem, co tu się stanie. Nie! Zamknął. O! Pieniądze. Kolejny wybuch. Benji, chłopie. Jak ty wysadzisz całe miasto zaraz. A ja wiem chyba, kogo możemy dać. Aha. No i chyba nic złego się nie stało. Co nie? Czy policja właśnie potro...
Okej. Czyli to jest... A nie, to jest... Ej, to dobra, dobra, może być, ale... Zapłacisz więcej. Okej. Okej, dobra. Ty zapłacisz więcej o dwa? Już mu zanoszę. Dobra. A właśnie, ja deskorolkę muszę kupić. Dobra, pozanoszę to i... Trzeba iść robić dalej, bo się widzę, że bardzo spodobał. O, ksiądz. Trzeba jego przekonać jeszcze. Dobra. O, B... Benji na tym. Na blokadzie. O ty. Zdradziłeś. Policja tylko tu chodzi. No, no w sumie się nie dziwię, jak wszędzie są wybuchy, to... To chodzą wszędzie. Oho. Zaraz kolejny wybuch będzie. To ona, co nie? Nie. Zaraz zobaczysz, że to, że to, że się nie zgodziłaś, to skończyło się dla ciebie dobrze. O kurczę, tu się się porozwalało. Aha, bo... No. A to pozbieram. Tylko szkoda bankomatów. Kurczę, jak ja mogę zarabiać na tym? Dobra, gdzie on jest? Yy, tu. Dwa chciałeś. No i dwa masz. Dobra, pieniądze mamy. Mamy sporo pieniędzy. Stać mnie na pracowników i na nową miejscówkę. Będzie chyba stać. Chociaż nie, na jak kupię pracowników, to nie będzie na nową miejscówkę. Dobra. Yy, kupmy pierw to, co nam potrzebne. Nie przejmuj się tym, co tam słyszałeś. To... To takie... Nic nieznaczące. Yy, czterdzieści potrzeba, żeby jedno zrobić, czyli... Nie mam miejsca. No i przejmujecie się. Nic złego się nie stało. Jak przyjmie tą ofertę, to... No thanks. Dobra. Dla, dla jej dobra to się... Dla niej to dobrze się skończyło, że odmówiła. I dobra, trzeba dalej kręcić i sprzedawać. Ale to już muszę sobie kogoś załatwić do pomocy. Więc... Ja się tutaj z wami pożegnam. Do zobaczenia. Będziemy dalej to sprzedawać.